Cześć, dzień dobry. Zazwyczaj na Instagramie Kosmetyczny Shop robiłam Wam takie przeglądy, co nowego pojawiło się w ofercie Shopika. Natomiast no, segment kosmetyków naturalnych i środków czystości tak się nam szeroko zaczął rozrastać, że zastanawiam się, czy faktycznie ta instagramowa forma Instastory, która jednak jest dedykowana czemuś innemu, faktycznie dobrze spełnia tą funkcję aktualnie, kiedy cały czas wprowadzamy jakieś nowości. Więc dzisiaj właśnie taki materiał w formie YouTube'owej. Zobaczymy, jak zostanie przez Was przyjęty. No i mam nadzieję, że kanał Kosmetycznego Shopa również będzie częściej okraszany jakimiś takimi materiałami typowo pod kątem właśnie kosmetyków, które znajdziecie w Kosmetyczny Shop. Na początek chciałabym wyróżnić peptydy miedziowe od Lale. Peptydy miedziowe to są peptydy, które mają pobudzać syntezę kolagenu i ten rodzaj peptydu, dzięki temu, że właśnie dołączony ma w swoim strukturze jon miedzi, to ma większe zdolności przenikania przez naskórek, a tym samym szybszego i efektywniejszego działania. Ma pobudzić syntezę kolagenu, elastyny, w wyniku czego skóra będzie bardziej jędrna i bardziej napięta. I przyznaję, że już od dłuższego czasu szukałam peptydów miedziowych w naturalnych kosmetykach. No i właśnie jeżeli chodzi o Kosmetyczny Shop, postanowiłam wprowadzić Lale. To jest coś absolutnie wyróżniającego, natomiast sama jestem już w trakcie testowania tej serii. No i na początek wzięłam się za testowanie serum oraz rollera. Roller jest bardzo lekki, więc bez problemu pod każdy krem pod oczy można go zastosować i nie będzie to miało wpływu na przykład na spływanie kosmetyku do oka, rozmywanie tuszu do rzęs, czy na przykład cieni albo eyelinera, więc nawet jak chcecie go na co dzień sobie używać, to jak najbardziej można. A jeżeli chodzi o serum do twarzy, ono jest żelowe, w ogóle ma piękny, elegancki, lekko męski, nietypowo męski, ale ma taką pikantną, świeżą nutę, więc ona mi się tak kojarzy może bardziej z męskimi kosmetykami, więc taki kosmetyk tak naprawdę o zapachu unisex, natomiast jest to lekkie, żelowe serum i także nie obciąża skóry, niezależnie co na to nałożycie. Natomiast podpowiem, że chciałabym też przygotować taki materiał, muszę się na tym skupić, co łączyć, a co unikać przy okazji peptydów miedziowych, bo faktycznie to są dość delikatne struktury i warto jest to mieć na uwadze. Na sam początek podpowiem Wam, jeżeli aplikujecie te kosmetyki, a używacie kosmetyków jednocześnie na przykład z kwasami albo retinoidami, to na przykład nie łączyć ich w jednej rutynie pielęgnacyjnej albo odczekać pół godziny, niech te kosmetyki z peptydami miedziowymi na pewno dobrze się wchłoną i potem dalsze etapy pielęgnacyjne, albo właśnie dedykowane kosmetyki z tej serii Lale z peptydami miedziowymi, bo one są ze sobą kompatybilne i wszystko tam ze sobą działa jak powinno. Hydrolaty BioOlja. Oj, moje drogie, to był hit zeszłego miesiąca i przyznaję, że wciąż się utrzymuję, bo z hydrolatami kwestia jest taka, na którą już od dawna zwracam uwagę.
Że hydrolaty są cenne w pielęgnacji. I był swego czasu taki boom na hydrolaty. Każda firma chciała mieć hydrolaty w swojej ofercie. Tylko właśnie jak doszło do masówki, to zatraciło się to, co było clue stosowania hydrolatów. Czyli jeżeli oni, one mają służyć do tonizacji, to muszą mieć odpowiednią wartość pH. A tu po prostu w tym takim, wiecie, szale marketingowym, byle było taniej, byle było przystępniej, byle było bardziej przaśnie, bardziej kolorowo. Ja na przykład kupowałam hydrolaty, sprawdzałam pH metrem i okazywało się, że ich pH jest w ogóle powyżej mm, jakiejś takiej wartości, którą można uznać za tonizującą. Jeszcze rozumiem, jeżeli hydrolat ma wartość pH niższą, bo na przykład, no przykra sprawa, ale po mydłach, jak niektórzy potrzebują do wyrównania pH, albo po prostu czasem te niższe pH lepiej się sprawdzają przy skórach trądzikowych. One mają trochę większy potencjał alergizujący, ale jeżeli chodzi o mm, takie trądziki, poprawę mikrobiomu, jak chcemy zadziałać szybko, no to faktycznie takie jedno opakowanie hydrolatu o niskim pH może być fajną opcją. Też zależy, jaką mamy twardość wody w kranie, bo jeżeli mamy twardą wodę, to wtedy faktycznie te hydrolaty o troszkę niższej wartości pH jak fizjologiczna będą wtedy takie odpowiednio tonizujące, więc jeszcze niższą bym zrozumiała, ale jak ja mierzyłam tym pH metrem i widziałam, że jakiś hydrolat ma pH siedem, no to, to, to jak to ma służyć? I kiedy zadawałam takie pytania na przykład producentom albo wczytywałam się w opakowanie, to okazywało się, że produkt nie jest przeznaczony do tonizacji, ale do odświeżania skóry. Wiecie, nie ma tej konotacji, więc szukałam bardzo długo hydrolatów, które będą odpowiedniej jakości, czyli o odpowiedniej wartości pH i o odpowiednim składzie. Fajnie, gdyby były w wielu rodzajach. Super, jeżeli byłoby ciemne szkło. No i żeby też cena nie była zabijająca. I udało się. Znalazłam BioOlja. To jest właśnie marka hydrolatów, a także czystych olejów, tylko że na razie wprowadziliśmy właśnie same hydrolaty, która, no nie mam żadnych zastrzeżeń. I te hydrolaty za opakowanie sto mililitrowe kosztują u nas w Kosmetyczny Shop około osiemnaście złotych. Więc to jest przystępna cena i tak hydrolat, on schodzi jak woda, tak? No po prostu jeżeli go psikamy, używamy systematycznie, to jest kosmetyk, który jednak dość szybko się zużywa, więc te osiemnaście złotych to uważam, że jest taka naprawdę spoko opcja. I tutaj trzymam akurat wersję z rumianku. Ona jest dobra dla skór wrażliwych, delikatnych oraz dla suchych. Kocanka włoska dla naczynkowców oraz dla skóry dojrzałej. Melisa. Trądziki, ale też skóry wrażliwe i naczynkowe. Świetny przy trądziku różowatym. Róża, klasyczek, skóra naczynkowa, dojrzała, sucha. Laurowy, tłusta, mieszana, trądzikowa. Marka Awa to jest też totalna nowość na Kosmetyczny Shop. I jeżeli chodzi o markę Awa, to to, za co ją lubię, nie boją się konkretnych rozwiązań na czasem naprawdę trudne potrzeby skórne. I właśnie z uwagi na to, żeby zadbać nawet o takie mm, potrzeby bardzo trudne skóry, jak na przykład Wiotkość w okolicy podbródka, no to właśnie Ava ma swoją serię całkowicie naturalną, na, jak sam producent opisuje, opadające chomiki, na opadające policzki zwane chomikami. Ja Wam pokazuję akurat krem na dzień, ale seria jest tutaj cała. Jest krem na dzień, jest krem na noc, jest booster, jest krem pod oczy, jest pianka. Ja już troszkę testowałam te kosmetyki i powiem Wam, rzeczywiście po boosterze zwłaszcza widać, że potem ta skóra lepiej wchłania różne substancje aktywne i raz, że ona sama z siebie ma pobudzić tą syntezę kolagenu, to jak jeszcze do tego dołożycie na przykład, o tutaj akurat mam krem pod oczy, ale weźmy na przykład ten krem z peptydami miedziowymi pod booster z tej serii, super, albo właśnie żeby to łączyć w taki sposób, najpierw serum z peptydami miedziowymi, a potem po pół godzinie ten krem, no po prostu bajka. Rzeczywiście działa to na skórę ujędrniająco, unosząco. Oczywiście nie jest to jak lifting twarzy, natomiast super może być też jako kuracja taka wspomagająca yy, przy jakichś zabiegach na przykład medycyny estetycznej. To jak najbardziej te produkty można też stosować, więc wiecie, znając potrzeby moich obserwatorek, osób, które szukają też rozwiązań naturalnych, niekoniecznie chcą sięgać po skalpel, to taki intensywny, napinający krem. No i właśnie z tego względu, że ta seria całkiem miło się nam przyjęła, no to od razu wprowadziliśmy także serię tą fioletową, Fill and Lift, bo ona jest ukierunkowana także na takie intensywne potrzeby skóry. Krem wypełniający zmarszczki, bruzdy nosowo-wargowe, więc no też trudny obszar, jeżeli chodzi o działanie kosmetyków i warto jest dla lepszego efektu stosować go sobie po prostu taką grubszą warstwą, taką aż białą, zostawić ją sobie po prostu w formie takiej powiedzmy okluzji do wchłonięcia, bo wtedy raz, że działamy nawilżeniem i dwa, bardzo intensywnie pobudzamy syntezę kolagenu w tym miejscu. I jak wprowadziłam markę Ava, no to nie mogłam pominąć serii Planeta Ziemia, bo to jest akurat taka seria, do której ja prywatnie mam duży sentyment. Ona jest bardzo taka elegancka, nawiązująca właśnie do tego, żeby dbać o planetę, że o to też chodzi w kosmetykach naturalnych, że mamy skuteczne kosmetyki, skuteczne rozwiązania, ale to wcale nie znaczy, że musimy jednocześnie zanieczyszczać środowisko. Nie. W aktualnych czasach kosmetologia, przemysł tej branży kosmetycznej pod kątem chemicznym, ta chemia kosmetyczna, surowce, substancje, półprodukty, one są tak rozwinięte, że to wcale nie jest tak, że albo mamy efekt, albo mamy naturalny skład. Absolutnie nie. Chociażby kosmetyki Ava i cały kosmetyczny shop to potwierdzają, że jak najbardziej naturalna pielęgnacja idzie w parze z do, ze zdobyczami technologicznymi, jak i właśnie z dobrostanem dla naszej planety. A słuchajcie, jak już o dobrostanie planety mowa, no to nie mogłabym pominąć Natulim, czyli marka środków czystości w formie takich listków, oj przepraszam, płatków zarówno do prania, jak i do sprzątania podłogi.
To jest taka forma listków, które w zależności od prania wkładamy albo cały listek, jeżeli jest mocniej zabrudzone pranie, albo połowę tego listka, jeżeli jest takie delikatniejsze i nie zostawia to po prostu żadnych plastików, nie zanieczyszcza to wody w żaden sposób, przez co w wodociągach później taka woda jest łatwiej oczyszczalna, kiedy wraca do obiegu. Również w ostatnich tygodniach postawiliśmy na rozszerzenie segmentu do włosów. Akurat tutaj Wam pokazuję szampon Ini Mini, świetny pod kątem nawilżania skóry głowy i on ma też w sobie dodatek ekstraktu z żeńszenia, więc wzmacnia cebulki włosowe, hamuje wypadanie, pobudza włosy do wzrostu, świetna opcja i super dla kręconowłosych. Ja mam duży sentyment do tego szamponu, bo swego czasu stosowałam go bardzo systematycznie i też odżywkę z tej serii wprowadziliśmy. Również kilka wersji szamponów laku. Ja tutaj trzymam wersję oczyszczającą, ale jest jeszcze nawilżająca, jest jeszcze taka z biotyną, więc jest kilka opcji i to są w ogóle bardzo budżetowe, naturalne szampony, więc jeżeli chcecie coś nowego przetestować, ale nie chcecie wydawać na to jakiejś ogromnej kwoty, no to właśnie myślę, że warto zwrócić uwagę na laku. I to są też takie, które są łatwo wypłukiwalne, łatwo spłukiwalne szampony. Natomiast szamponem o dość nieoczywistej formule to jest kołosz od Sensum Mare i Sensum Mare poza tym kołoszem jeszcze jest odżywka proteinowa oraz serum do końcówek włosowych. Słuchajcie, ten kołosz, on jest świetny, bo on jest taki jak takie mleczko. Tak mleczko do mycia twarzy, czy do mleczko takie do mycia ciała, tak tu mamy szampon w takiej mlecznej formule. On nie przetłuszcza, świetnie się wypłukuje, nie przetłuszcza, nie obciąża włosów, nie zmniejsza objętości, ale jednocześnie ta skóra głowy jest ukojona. Jak się włosy kręcą po tym, więc po prostu bardzo dobra opcja, zaskakująco dobrana tutaj formulacyjnie, natomiast nad procesem tworzenia tych produktów, jak widziałam na Instagramie Sensum Mare, również pracowała pani trycholog, więc widać tutaj jakość nie tylko kosmetyków Sensum Mare, ale właśnie odpowiedniego specjalisty, który brał udział w tworzeniu tych produktów. To był taki szybki przegląd. Jestem ciekawa, czy byłby dla Was pomocny tego typu materiały, gdyby pojawiały się częściej, może właśnie konkretne jakieś rozwiązania na problemy, nie wiem, jakieś plany pielęgnacyjne, potrzeby. Dajcie znać, czego Wam trzeba, jak się na to zapatrujecie, bo myślę mocno nad rozwojem shopikowego kanału na YouTube. Czemu nie? Żeby zebrać gdzieś te wszystkie informacje, bo w dobie aktualnego rozwoju mediów społecznościowych łatwo gdzieś tam, że umykają pewne informacje, więc żeby mieć je zawsze wszystkie na bieżąco, na świeżo, podane w przystępnej formie, dajcie znać, co o tym sądzicie, a ja już się z Wami żegnam. Dzięki serdeczne i do zobaczenia niebawem. Cześć!